Siemano, z tej strony Werka i witam na moim kanale. Zaczynamy vlogmasy. Jestem ciekawa, co z tego wyjdzie. O nie, patrzę się tam znowu. Zaczynamy vlogmasy. Mamy dzień pierwszy. Plan jest taki, żeby vlogmasy były co drugi dzień u mnie, bo mam też uczelnię, egzaminy i zaliczenia i dużo tego, więc mam nadzieję, że się chociaż wyrobię na ten co drugi dzień. Plan na dzisiaj jest taki. Albo ogólnie, nie. Plan na vlogmasy jest taki. Będziemy oglądać filmy, będziemy odpakowywać kalendarze, które muszę kupić. Będziemy dekorować pokój, bo na razie jedyna dekoracja, którą mam, to widzicie? Tamto, pokażę wam. Jedyna dekoracja świąteczna, jaką mam w pokoju, to jest skarpeta, którą dostałam właśnie w Irlandii, jak byłam. Mamy 1 grudnia, a ja nie czuję świąt. Tak jak zawsze, nie wiem, od początku listopada ja już śpiewałam piosenki świąteczne i tak dalej, i tak dalej. To teraz zero, w ogóle nie czuję tego klimatu. I trzeba zrobić coś, żeby poczuć te święta, także puszczam teraz piosenkę świąteczną. Last Christmas I gave you my heart. Chciałam założyć czapkę świąteczną, ale jednak nie mam. I znalazłam tylko coś takiego, więc mam jeszcze skarpetę. I give you my heart, but the very next day. Dobra, jak na razie mam jeden kalendarz adwentowy i jest to kalendarz z Ikei, więc musimy na pewno jakiś kalendarz zakupić, ale co jest fajne, tutaj mamy i takie pralinki i mamy też dwie karty na wykorzystanie na zakupy, więc jak dostanę je, to pewnie też sobie pojedziemy na zakupy. Taki kalendarz, który na pewno, na pewno chcę, to z herbatkami. Chciałam zrobić tak, że będziemy sobie właśnie wieczorem odpalać herbatkę, film jakiś świąteczny, no tylko właśnie muszę zakupić ten kalendarz, więc po to na pewno jedziemy. O Jezus. <laughs> Co tu się dzieje? To będziemy lecieć do na pewno Action, do Pepco, do Auchan. No zresztą zaraz wam wszystko pokażę. Lecimy. Muszę się jeszcze przebrać, więc może sweter świąteczny? Będę robić wiochę. Taki zamówiłam. Tada! Jeszcze założę jakieś dżinsy, bo jestem w dresach i wtedy wyglądam, jakbym dopiero co wstała. I będzie pięknie. Dżinsy. Dobra, chciałabym wam pokazać się cała, ale chyba nie umiem tak zrobić z tą kamerą. Bym chciała pokazać cały outfit. O, może tak. Idziemy na zakupy! Jedziemy! Wiecie co, ja bym chciała wam tylko powiedzieć od razu na samym początku, że proszę mi wybaczyć, jak ja nie będę się patrzeć tu, tylko będę się patrzeć tu, bo muszę się tego oduczyć, ale cały czas zerkam tu, w podgląd. Nie mogę, muszę patrzeć tu. Od razu z góry przepraszam, nauczę się tego. W ogóle chciałam wam podziękować, ponieważ widziałam, że odbiór mojego pierwszego, czyli ostatniego vloga był bardzo pozytywny. Nie spodziewałam się aż tylu wyświetleń, komentarzy, lajków i wszystkiego. Więc naprawdę jestem bardzo, bardzo wdzięczna. Dziękuję. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, komentarza, lajka. Odsyłam was na moje social media, czyli Instagrama, TikToka.
Zawsze chciałam to robić. Jadę! <laughs> Nie wiem, co mam więcej mówić. Co jeszcze chciałabym powiedzieć? To, że nie chciałabym wydać milionów, ale obawiam się, że przy zakupie kalendarzy, nie wiem, jakiegoś kubeczka świątecznego, chociaż zaopatrzyłam się, już mam dwa, później wam pokażę. Właśnie nie wiem jak z dekoracjami, bo ja teoretycznie będę urządzać tylko swój pokój, bo no niestety jeszcze mieszkam z rodzicami. Nie mieszkałam, ale to historia na później, ale teraz mieszkam z rodzicami i no i co? I to wszystko musi się zmieścić w moim małym pokoju. W sensie małym, no to jest spory, no ale nieważne, nie o tym. Więc nie wiem, chciałam jakąś może mini choinkę kupić, ale nie wiem, gdzie ja to postawię. No nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję tylko, że właśnie nie wydam milionów i będzie super. Wchodzimy do galerii i powiem wam tylko, że ja się turbo, turbo boję, że ktoś mnie wyprosi z tej galerii. Nie wiem, czy było mnie słychać, ale że mnie wyprosi z galerii. Idziemy pierwszy przystanek. Action! Tutaj mam jakieś lampeczki i ja raczej wezmę, bo są za 7 zł, więc to bardzo uczciwa cena. Jestem w alejce i tutaj jest po prostu wszystko, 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 wszystko świąteczne, więc trzeba to przejrzeć. <gasps> Ale super! Dobra, trzeba to wszystko przejrzeć i zobaczymy. Ej, mamy taki słodki koszyczek bałwanka i on kosztuje, powiem wam, 18 zł. Też naprawdę bardzo fajnie, chyba wezmę. Zastanawiam się też nad takimi ślicznymi, o zobaczcie, albo takimi. Ale chyba to jest lepsze, tylko to też jest droższe, bo to jest no dycha różnicy. Nie wiem, może takiego bałwanka. Mamy też taką choinkę sztuczną i się zastanawiam, czy ją wziąć, bo kosztuje 27 zł. Tylko musiałabym też jakieś mini bombki kupić i to w sumie też tu mamy. Albo tylko te lampki, co już wzięłam. Zobaczymy. Powiem wam, że gdybym tylko miała miejsce w pokoju, to to, to, to i zapewne to poszłoby razem ze mną. To może też. Tak wygląda mój koszyk. Idziemy jeszcze zobaczyć do czegoś innego, w sensie do innych sklepów. Idziemy do Rossmanna zobaczyć, czy może tu mają kalendarz adwentowy z herbatkami. Patrzcie, jakie są super świeczki, jak one ładnie w ogóle wyglądają. Pierniczki. Biorę tą świeczkę. 43 zł. Nie biorę, ale ładnie pachnie. Polecam. Jak ktoś ma pieniądze, <laughs> to może je kupić. Mamy kalendarze adwentowe i jest tego tu masa, ale oczywiście nie widzę z herbatkami. A nie, czekajcie, jest chyba tu. I chyba jest na przecenie. 24 herbaty, super, biorę. O, patrzcie, jaki fajny. Nie, nie spoilerujemy sobie. Jest chyba na przecenie za 30 zł, więc cudownie. <gasps> Jeszcze tu mamy taki. Ale on jest za 80 zł za herbaty? Nie, no chyba mnie nie pogrzało na tyle. Dobra, ostatecznie zdecydowałam się na taki kalendarz i on ma szufladki, więc jest super. Ale ogólnie tutaj też jest bardzo, bardzo, bardzo dużo dekoracji świątecznych, więc... Patrzcie, jakie słodkie dla piesków.
Widzicie to? O matko. Idę teraz do Auchan zobaczyć, czy może tam będą jeszcze jakieś dekoracje. Bo już troszkę mam, ale też nie za dużo, więc wiecie. Dobra, słuchajcie, ja mogłam tu przyjść na początku, bo to, co się tutaj dzieje, to są wszystko dekoracje świąteczne. Tam do końca ta alejka, tu, no, czeka mnie dużo przeglądania. Nie no, gdybym ja tylko miała więcej miejsca, no zobaczcie, jakie to jest wszystko piękne i tu jest jeszcze taki ciastek wielki. <laughs> Ja. To nie wiem, co tu właściwie robi, ale jest. Nie no, cudowne, cudowne. Dobra, słuchajcie, wróciłam do domu. To są moje siatki z zakupami, także zaraz Wam pokazuję, co ja kupiłam, bo trochę tego jest. Chciałam tego, że udało mi się przejść całą galerię bez zwrócenia mi uwagi, także jestem z siebie dumna. Co prawda nie chodziłam za dużo tak i się trochę z tym kryłam, ale tak czy siak jestem z siebie dumna, że mi się udało. Muszę zrobić teraz miejsce na ten kalendarz adwentowy. Nie wiem za bardzo, gdzie to zrobić. Wchodzi do pokoju, to od razu to widać, bo patrzcie. Czemu ja w ogóle... <laughs> Czemu ja chodzę z wieszakiem? Nie wiem. Jak się wchodzi do pokoju, to jest jakby na wprost i wtedy nie byłoby pewnie tych dekoracji. O, nie byłoby tych dekoracji i tutaj po prostu stałyby wszystkie kalendarze. Myślałam też, żeby tu zrobić porządek i na przykład to przełożyć tu i tutaj je ustawić, ale to tak blisko, tutaj są drzwi, od razu nie wiem. Ewentualnie, ty, no ja na półkach tu ustawię te kalendarze. Tu ustawię. Tak, to jest chyba najlepsze miejsce, a tam postawimy ewentualnie jakieś dekoracje. Tak, to jest ta półka, na której będą. Dobra, teraz jak się wchodzi, to tutaj mamy te kalendarze adwentowe. Świeczki na razie zostawiłam, to też, to przywiesiłam tam, bo ogarnęłam, że mam ten taki wystający gwóźdź. Nie wiem po czym, tylko trochę kwiatki poprzemieszczałam. Świeczki przestawiłam tam, kwiatka dałam tam i na razie tyle. Wszystkie dekoracje czekają pod biurkiem, bo dzisiaj muszę jeszcze się pouczyć. Jest już, nie wiem, która godzina, ale już się zbliża godzina wieczorna. A ja jeszcze nawet nic nie zjadłam, więc zrobimy sobie to na spokojnie jutro. Nie wiem, czy wytrzymam, ale postaram się. I co, teraz idę coś zjeść. Ogarnęłam w sumie teraz, że nie mam co zjeść, więc lecę szybko do Biedronki albo do Lidla, nie wiem, na co mam ochotę, ale coś do jedzenia. Idę.
Bardzo zdrowe odżywianie się, tak wiem, ale na szybko. <laughs> Szybka akcja, wychodzę i szybko lecę do domu. Napój bogów to jest tortilla z kurczakiem, z kukurydzą, z serem i z majonezem. I zaczynam oglądać Lost. Dobra, moi drodzy, chyba bierzemy się za otwieranie kalendarzy, ponieważ ja sobie już teraz tak leżę, nie wiem, jest godzina 19 i sobie leżę, oglądałam właśnie TikToki i już mi się wyświetlały otwieranie kalendarzy, także to jest czas najwyższy. Otwieramy pierwsze kalendarze adwentowe na moim kanale Weruux. A, i po kalendarzach adwentowych już się A, to Wam powiem zresztą. <laughs> Co ja będę Wam zdradzać? Dobra, zaczynamy od wyciągnięcia sobie herbatki. Proszę bardzo, czy to jest napisane, jaką mamy? Aha, nie. Dobra, jak na razie będziemy mieć taki kadr do nagrywania, ponieważ nie przemyślałam tego, że nie będziecie mogli widzieć. Wyciągnęłam jedynkę, ale jeszcze jej nie otwierałam, z kalendarza z herbatkami. Także sprawdźmy, co tu się kryje. Nie wiem, jak to... A, tak to się otwiera. Okej. Dobra. Ładnie pachnie. I w ogóle jest to w takich woreczkach, nie wiem, czy to będzie, no znowu tu patrzę. Jest to w takich woreczkach, takich siateczkowych i to jest taka herbata, nie wiem, co to jest. Aha, nie wiem, co to jest, jakiś, w sensie black tea, czarna herbata, ale to jest jakiś celion? A, jest, ekologiczna herbata czarna. Aha, no dobra, to na dzisiaj mamy po prostu czarną herbatę. Dobra, już sobie zaspoilerowałam, co będzie jutro, ale jutro są lepsze. Teraz mamy po prostu zwykłą czarną herbatkę, ale pachnie jakby nie była zwykła czarna. No dobra, ale sobie zaraz będziemy ją parzyć. Dobra, otwieramy, słuchajcie, kalendarz adwentowy z Bourjois. Mega się nie mogłam doczekać tego. Szukam jedynki, bo już ją miałam wcześniej, ale teraz nie wiem, gdzie ona jest. O, jest jedynka i ja obstawiam, tak po tym jak już wydotykałam, że to jest albo róż, albo rozświetlacz. Właśnie te takie, co one mają takie... Mamy. <gasps> Jaki piękny kolor! Czemu to mi nie łapie fokusu? Coś jest nie tak, słuchajcie. Przepraszam Was bardzo za to. Dobra, mamy taki róż. Piękny się wydaje. O, leci! Leci! Dobra, piękny jest, zobaczcie. I mamy jeszcze do tego taki oto pędzelek, ale właśnie obstawiałam, że to właśnie... No cały czas tu patrzę. Właśnie obstawiałam, że to będzie w tym opakowaniu. O to mi chodziło. Dobra, co ja będę? Otwieramy ikeowski, czyli z pralinkami. Szukamy jedynki, mamy... Jezu, jak ja za tym tęskniłam. Ja. Ej, mega fancy. Czekajcie. To jest, ja wam zaraz powiem, taka pralina. I słuchajcie, ta pralina jest o smaku trufla waniliowa. Jezu, ja się czuję, że ja tu będę się rozpływać. Uwaga, biorę gryza.
Pycha. Myślałam, że jednak po pierwszym gryzie że nie będzie dobra, ale smakuje trochę jak Michałek. Białym. Pycha. O Jezu, przepyszne. Jest jedynka, widzicie? Jedynka to jest jedynka. Sprawdźmy to. Uuu. O, mam peeling do twarzy, face scrub. Bardzo fajnie. Dobra, mega fajnie. Słuchajcie. Ten kalendarz w ogóle kosztował jakieś 50 zł. Jest to takie spa exclusive. Nie wiem, czy ja o tym mówiłam, czy ja o tym nie mówiłam. Ale już na pierwszy rzut mamy w sumie spoko rzecz. Ja myślałam, że to będą same maseczki, a tu już mamy taki produkt. Wiecie, nice. Dobra, chowam to. Dobra, wiecie co? Ja lecę zaparzyć teraz herbatkę. Nie będę Wam tego pokazywać, ponieważ u moich rodziców są znajomi i wstydzę się tam wejść z kamerą. Także idę zaparzyć herbatę, wracam, odpalamy świąteczny film, zapalamy świeczki, przebieram się w piżamkę i to będzie koniec pierwszego vloga, ale to jeszcze nie teraz. Wróciłam! Patrzcie, jaką mam super herbatkę. Mega fajne, co? Dodałam jeszcze do tej herbatki sok z aronii, taki na odporność, moi rodzice robią sami, więc wydaje mi się, że będzie super i super pachnie. Dobra, to ja piję swoją herbatkę, przebieram się w piżamę, kładziemy się do łóżka i odpalamy film świąteczny. Jak możecie zauważyć, ja z tymi vlogmasami to ja lecę na 110%. Zobaczcie, piżamka świąteczna jest. Proszę bardzo, wszystko pięknie. Kapciuszki świąteczne. A wy nie widzicie, no to co nic nie mówicie, Jezu. Kapciuszek jest piękny. No i co? O, i jeszcze tutaj piękna Weronika wisi skarpeta. I ja, nie no dobra chyba w to jestem, co? Napiszcie mi, dajcie znać w komentarzu, co poprawić, co zmienić. Pamiętajcie, że ja się uczę, więc dawajcie mi jakieś rady. Wiem, co pewnie napiszecie, że mniej chaotycznie, ale ja się naprawdę staram, ale ja nie potrafię. Ja naprawdę nie potrafię, bo już mój chłopak mi mówił to, że za chaotycznie nagrywam, <laughs> ale ja nie umiem. Proszę bardzo, wszystkie świeczuszki odpalone. Klimacik jest. Mamy renifera. Teraz najgorsza część, czyli wybrać film. Połowę już O! Ostatnio dodane. A co to za świąteczni dżentelmeni? <laughs> Nie no, ale muszę właśnie celować w te takie ostatnio dodane, bo wszystkie zapewne oglądałam. I chyba Zakochany bałwan poleci na pierwszy ogień, tak mi się wydaje.
Od zarania dziejów w niezliczonych świątecznych opowiastkach pojawiał się bałwan, który ożywał.
Dobrze, moi drodzy, ja będę szła spać. Idę zaraz zmyć makijaż i się ogarniać, ponieważ jutro mam uczelnię i muszę rano wstać, bo mam na 8 chyba. No i co? Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, jak jeszcze tego nie robicie, żeby nie przegapić ani jednego vlogmasa, bo ja mam zaplanowane wszystko, co będziemy robić każdego dnia, coś konkretnego robimy, także no postaram się, żeby było fajnie, moi drodzy. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Dobra, to tyle. Pa!